Nasza historia ciągnie się już trochę czasu. Jest w tej chwili historią absurdalną, bo jakie będą wyniki, no to się okaże. Zostaliśmy pozbawieni z mężem i niepełnosprawnym dzieckiem dostępu do lokalu w styczniu, ja w styczniu 2013 roku, mąż trochę później, bo w kwietniu tegoż samego roku. W czerwcu została sprzedana kamienica deweloperowi. Próbowaliśmy też za kadencji dewelopera dostać się do tego lokalu, niestety nie było takiej możliwości. Wcześniej nam odcięli wodę, zlikwidowali toaletę, zastraszali, wielokrotnie interweniowała policja z różnym skutkiem. Czasami było tak, że udało nam się wejść do lokalu, czasami nie. No i były przepychanki. Od kwietnia 2013 nie mieliśmy w ogóle dostępu, już w ogóle nie mieliśmy po co wzywać policji, bo policja powiedziała, że będzie nas obciążać kosztami za bezpodstawne wezwanie jej. Więc pozakładane zostały sprawy o naruszone posiadanie, ja oddzielnie, bo ja już założyłam w styczniu, mąż trochę później w sierpniu. Moja sprawa o naruszone posiadanie odbyła się w styczniu tego roku, po roku od złożenia pozwu. Zostało przywrócone wyrokiem prawomocnym już w tej chwili mam przywrócone posiadanie lokalu, ale jest jeden problem. W styczniu tego roku budynek został zburzony. Więc wyrok jest, ale realizacja jest niemożliwa. Natomiast męża sprawa odbędzie się teraz w październiku, koniec października, po ponad roku, rok i 2 miesiące. Czekaliśmy na wyznaczenie terminu sprawy i tylko ten termin jest, bo zainteresowaliśmy Rzecznika Praw Obywatelskich naszą sprawą. I tak samo, teraz w najbliższy piątek mamy kolejną sprawę o eksmisję. Też absurdalna, bo budynku nie ma, więc nie wiem, z czego będą nas eksmitować ewentualnie. Więc zapraszamy osoby, które mają ewentualnie czas, żeby nas wsparły w najbliższy piątek o godzinie 12 w sądzie na Terespolskiej, to jest sala 101. Bo z tego, co widziałam, sędzia przeznaczył 10 minut na sprawę, a wezwał 2 świadków, więc nie wiemy, co zamierza sędzia, jak to będzie wyglądać, czy zostanie już jakakolwiek decyzja podjęta. Wątpimy w to, a sprawa toczy się też od stycznia 2013 roku. Więc już zaraz będzie dwa lata, a to będzie dopiero trzecia sprawa. I tylko dzięki rzecznikowi kolejny termin został wyznaczony po 1,5 miesiąca, bo tak sędzia odracza wszystkie sprawy bez terminu i poprzednie terminy były wyznaczane w granicach 8-9 miesięcy.
Złożyliśmy w międzyczasie podanie o nowe mieszkanie z kwaterunku, ale otrzymaliśmy odpowiedź, że nasz wniosek zostanie zawieszony do czasu rozstrzygnięcia spraw. Te sprawy mogą trwać latami i jak na dzień dzisiejszy widać, to będzie trwało latami. My mieszkamy u znajomych już od ponad roku. Dziecko w tej chwili kończy szóstą klasę, zamiast przygotować się w normalnych warunkach do egzaminu, no to ma problem. A jest dzieckiem niepełnosprawnym z zaburzeniami słuchu i mowy, więc dla niego jest to tym bardziej problemem. Obecnie tak samo mąż ma orzeczenie o niepełnosprawności ze względu na to, że w zeszłym roku miał operację kręgosłupa, miał guz na kręgosłupie i też jest osobą niepełnosprawną. Pracuje w tym, pracuję tylko ja. I chciałabym powiedzieć, że te sprawy nie dotykają tylko ludzi bezrobotnych, nie wiedzących, jak sobie z pewnymi rzeczami poradzić, ale też i takich jak ja, a ja jestem urzędnikiem państwowym i też niestety dotknęła mnie taka historia i też nie potrafimy sobie z tym poradzić, dlatego że prokuratura, która umarza już dwukrotnie postępowanie. Najpierw było złożone w styczniu po wyrzuceniu naszych rzeczy, złożyliśmy o przywłaszczenie i kradzież mienia. Umorzyła, bo stwierdziła, że mąż został wymeldowany, oni chcieli nam oddać rzeczy i mają pozwolenie na rozbiórkę budynku. I tu nie ma przywłaszczenia mienia. Ale nikt nie sprawdził, tak, czy my chcieliśmy zabrać te rzeczy, a kilkakrotnie wzywaliśmy policję, żeby nam pomogli, żebyśmy mogli zabrać te rzeczy, ale nikt nas tam nie chciał wpuszczać. I tego już prokuratura nie zbadała. W czerwcu tego roku udało nam się dostać wreszcie po pół roku starań do naszych rzeczy, ale niestety stan rzeczy był tragiczny. Były przechowywane w garażu, kilka posesji dalej, były przechowywane w garażu z przeciekającym dachem, zapleśniałym. Większość rzeczy nie nadaje się do użytku. Wiele rzeczy poginęło. Zabraliśmy tylko rzeczy, które się nadawały do użytku i które były nam potrzebne, ale potraciliśmy wiele cennych dla nas pamiątek, bo wiadomo, pewne rzeczy można odkupić, ale już pamiątek typu obrączka czy pierścionek zaręczynowy nie. Więc jest to przykre i deweloper pisał, że on zabezpieczył te rzeczy, tak? Wyniósł z lokalu i zabezpieczył. Zdjęcia i fakty świadczą. I złożyliśmy kolejne doniesienie na prokuraturę, już teraz wskazując konkretnie, co straciliśmy, jakie rzeczy, co zostało zniszczone, dołączając do tego zdjęcia, całą dokumentację, ale prokuratura też nie widzi problemu. Też dalej mieli pozwolenie na rozbiórkę Mąż został wymeldowany w czasie całej tej walki i próbowali się do nas zgłaszać, żebyśmy odebrali. Parodia, dlatego że my też kierowaliśmy do nich pisma właśnie z prośbą o wskazanie podstawy prawnej. Samo to, że zostaliśmy eksmitowani, nie dość, że w okresie de facto ochronnym, ale bez wyroku sądowego, samo to powinno być możliwością wszczęcia postępowania. Już nawet nie zniszczenie tego mienia, tylko to, co zrobił deweloper, który z litery prawa sobie w tej chwili kpi i ma na to przyzwolenie. I to jest najbardziej w tym wszystkim przykre, że nie spodziewajmy się, że patrząc na doświadczenia inni deweloperzy, patrząc na doświadczenia, czy kamienicznicy, tak? Na doświadczenia innych ludzi będą robić to samo, bo w tym momencie będą wiedzieli, że im nic nie grozi. To chyba jest pierwsza taka sytuacja, że doszło aż do takiej sytuacji, do zburzenia budynku przed końcem sprawy. No ale niestety jest to przykre, więc jeszcze raz okolice Ronda Wiatraczna.
A gdzie ten budynek był? Przepraszam, ja mam do pani pytanie w sprawie gminy, co dostała pani, że oni sobie tak jakby nie chcą dać państwu mieszkania, tak?
Tak, do czasu zakończenia postępowań o eksmisję i o naruszone posiadanie, dlatego że może być tak, że sąd stwierdzi, że to deweloper nam powinien zapewnić mieszkanie. Tylko wiadomo, że
No dobrze, ale przepraszam bardzo, no umowę miała pani z gminą, tak?
Znaczy umowa to jest prywatna kamienica. Tu jest jeszcze jeden problem, dlatego że de facto w ogóle ten lokal w 1974 roku otrzymali moi teściowie. I później po śmierci teściowej, która była i my byliśmy w tym lokalu, my wystąpiliśmy do gminy z prośbą o uregulowanie tytułu prawnego tej kwestii.